Gamingowy Tata.
Cześć, witam w kolejnym odcinku BioShocka w wersji Remastered. Oglądacie gamingowego tatę i lecimy z tematem. Cholera jasna, sytuacja jest tego typu, że tak jak w poprzednim odcinku wspominałem, kurczę no, dopadło mnie jakieś przeziębienie, jakaś infekcja, więc musicie wybaczyć mi mój głos, ponieważ wyjątkowo mocno siadło mi to na gardło tym razem. I o ile wziąłem jakieś właśnie tableteczki, które mi te, trochę w tym ulżą, no o tyle pewnie zaczną działać trochę później.
I'm right outside the submarine bay, but I can't get in. I'll need you for that. My family can't be more than a hundred yards away.
Dobra, dobra, już powoli tam zmierzam. I tak jak mówiłem, pewnie zaczną działać oczywiście w momencie, kiedy skończę nagrywać, ale słuchajcie, no dla mnie to liczy się, żeby zaczęły działać. O kurka, nie chciałem tego pić. Yy, gdyż ponieważ no, no nie czuję się najlepiej. Ale mamy BioShocka, mam nadzieję, że sprawi, że będzie mi ciut weselej chociaż. <laughs> Na pewno będzie. O, tu coś zostawiłem jeszcze. Ciastko, kawa. Tak jest, o to chodziło. Coś jeszcze? Chyba nie ma. Dobra, lecim. Tu mamy bank genów. Kolejne skrzynki. Co? Coś słyszałem? Nie, chyba nie. Dźwięki otoczenia. Kurka blada, nie chcę tego pić. To mi obniża, proszę ja ciebie, Ewę chyba, tak? A, nieważne. Czy ja tu chcę coś wymieniać? Toniki fizyczne? Jakie mam toniki fizyczne? Pokaż. Jak ja mogę sobie to podejrzeć? Ja pierdziu, nie ten przycisk. Co ja cuduję? Toniki fizyczne. Aha, tu muszę wybrać i wtedy mam sprze- Aha, to mam tylko dwa. Yy, zaraz, zaraz, panie kochany. Aha, dwa wolne, dobra. Ambrozja hakera. Złamiesz jakieś? Nie, nie chcę tego. Chcę sprzężenie Ewy. Tak, to mi pasuje. Tonik fizyczny. Tu są toniki inżynieryjne. I co ja mam w tych inżynieryjnych? Zmniejsza szybkość, to mi akurat pasuje. Krótsze alarmy nie. Skupiony haker. Wyładowań nie. Szybki haker, to mi pasuje. A to jest co? Poziom trudności przy włamywaniu się. Elegancko mi to, mi to pasi. A, bojowe może coś fajnego. Tu mam obrażenia kluczem, a tu mam emituję. To mi się podoba. Chociaż tym kluczem mało walczę, więc... Cichy łomiarz i łomiarz. Wycisza odgłosy twoich kroków i zwiększa obrażenia od ataków w walce wręcz. A to zwiększa obrażenia zwane kluczem. No to weźmy sobie tego cichego łomiarza. Przynajmniej nie, nie tylko, że będę mm, mocniej bił, to jeszcze ciszej chodził, ciszej poruszał się. Jak kot. Pewnie nie jak kot, chociaż może zaraz sprawdzę, czy w wodzie też to działa? Nie wiem, czy działa. Nie pamiętam jakie papierosy.
W ogóle nie uważam. A to pneumo co, nic tu nie robi? Ale lipa, myślałem, że będzie coś fajnego w tym. A zobaczę sobie, co ten merlocik... O właśnie, pod M-ką to było. Zdrowia kosztem Ewy. Czy ja chcę zdrowie kosztem Ewy? Nie, absolutnie. O, o, słyszę wieżyczkę. No oczywiście, widziałem ją tam. Widziałem tam to czerwone światełko, tylko sobie tu zmienię na... A niech będzie na klucz. Ulala, dalej, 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 boczkiem, boczkiem. Czy następna tam jest? Nie, chyba nie. Tam, tam, tam. Nie, to jest ten, yy, dyktafon. Dobra, na Jana lecimy. Myślałem, że się znowu przycięło przy ładowaniu tekstur tych tej zagadki, ale na szczęście nie. Już nie tym razem przynajmniej. Oj, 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 czuję po swoim głosie i po swoim nosie, że to będzie ciężki dzień. Może zanim skończę, to uruchomi się ta tableta. Ibupromik, ibupromik, żeby nie było nic poważnego. Dobra, to mamy, co tu gra?
We all come down here. Figured we all be part of Ryan's great chain. Turns out Ryan's chain is made of gold, and ours are the sort with the big iron ball around your ankle. He's up in Fort Frolic banging fashion models. We're down in this dump yanking guts out of fish. Fontaine's promising something better. He's like uh, one of us, you know, like he's worked a day in his life. He says meet him at his fish packing joint at eleven. I'll go, bring a couple of guys. Hey, it's not like things could get a lot worse.
Tak. Znajdźka jak znajdźka. Trochę ciekawych informacji, ale ja oczywiście co? No mógłbym trochę więcej uwagi zwracać. No, na przykład tutaj się powstrzymałem przed kliknięciem i nie pić tych wódeczek. Tu coś było? Nie. Tam jeszcze jest. Ogólnie jak... Co to za ślady? Krwawa łapa jakaś. Masakra. I czyja ta łapa taka wielka? Przeszukaj co? Co tu było? Coś było do przeszukania. Chyba tamta skrzynia. A, to jest to, dobra. Yy, gdybym tutaj musiał zrobić cięcie, to mam nadzieję, że się nikt nie obrazi, bo czuję, że też będę musiał po troszeczku wyczyścić swój nos. Chyba zresztą słysza, słychać to po moim głosie, ale to chyba nie będzie wielki problem. Zresztą, proszę Państwa, tak jak mówiłem, to chyba nikt tego nie ogląda. Poza właśnie moim kolegą, który chyba też jeszcze nie wszystkie odcinki ogarnia. No ale może akurat ten zerknie. Co tu jest? Co to jest? Bank genów. Aha, bo ja stąd przyszedłem, to muszę iść tam, z tamtej strony, okej. No tak, tu walczyłem tu. Idę teraz tu. Jeśli utknę, to, to gra już uznała, że ja utknąłem? Aż tak źle mi idzie? Wódka, wódka, whisky, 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 whisky. Ten jaki tutaj miał, jaką imprezkę porządził. Gościu, ty śpisz, czy, czy już kaput?
Chyba kaput. Nie odzywa się, nie wstaje. Co tam jest, słuchajcie? A, jest to.
Hit the switch up there in the control booth and let me in. I think it's time to shake hands and get acquainted.
No dobra, dobra, zaraz otworzę, tylko przeszukam jeszcze.
You've had your fun, but enough is enough. If you press that button, you'll learn what it means to truly be my enemy.
Ulala, ale groźny. Słuchaj no, może i bym nie chciał się dowiedzieć, co jest, co to znaczy być twoim wrogiem, ale inaczej to ja nie skończę tej gry, przyjacielu. Więc kawunia, dobrze, myślałem, że znowu wypiłem jakiś alkoholem. Więc nic mnie nie powstrzyma przed wciśnięciem, chyba że mi prądu nagle braknie. Ech, nic nie biorę z tego. No tak, no co się dziwić, skoro to jest jakaś jaskinia przemytników. Bandaże? Proszę. Znowu ta łapa, znowu ta łapa, znowu ta łapa i tu! Dopiero teraz zauważyłem. Tak się to nazywa? Otwórz włas, ale gdzie ja jestem? Zoom out. Cholera wie, gdzie ja jestem. Otwórz włas, tu nic nie ma. Świat Rapture, leki, tam mam jakieś do przeczytania nowe, nowe rzeczy. Kurczę, lecę z tym, bo ten odcinek znowu będzie jakiś długi, a widzę, że jeszcze kawał mapy do przejścia. Tylko... Aha, tutaj do góry mam iść, dobra. Trochę się jeszcze rozejrzę. Tak jest. No miałem ciche kroki robić z tym kluczem. Cichym łomiarzem jestem. Jakoś tak mi się wydaje, że jednak nie są wcale ciche. Tu coś było? Tu? Rozglądam się, rozglądam. O właśnie, bo a propos, w poprzednim odcinku yy, zastanawiałem się, czy uda mi się znaleźć wszystkie znajdźki. Do tej pory sprawdziłem to sobie. Oczywiście znalazłem wszystko, co było do znalezienia. O, przepraszam, cięcie. Okej, witam po cięciu. Tak jak mówiłem, tak jak się spodziewałem, musiałem trochę podziałać ze swoim nosem. Ale możemy wracać. <clears throat> Dobra, dobra, chwila, moment. Yy, bo ja się znowu zakręciłem oczywiście. Tu chyba przyszedłem, zgadza się? Tak jest, tutaj. Tu chyba się coś otworzyło. I tu mogę iść dalej. Wezmę lepiej sobie błyskawicę, bo, bo słyszę jakiś dźwięk, jakieś brzęczenie, które mogłoby wskazywać, że... A nie, to są telewizory. Myślałem, że jakaś wieżyczka, może kamera. Nic tu nie ma. A to? A to jest ten przełącznik. Ja zobaczę jeszcze tylko sobie tutaj, może wyczyszczę trochę teren. A nie, to jest komora witalna, elegancko, mamy zapis. I czy mogę iść dalej? To jest stacja leczenia, którą sobie tu zaraz ogarnę. Bo czuję, że skoro jest, to znaczy, że będą przeciwnicy. I tam pójdę i będę musiał wyjść z tej strony, tutaj po schodkach prawdopodobnie, tak? Oczywiście, że tak. W ogóle kurka blada, no po prostu mam identyczne objawy jak moja córka. Gardło mam jakieś zawalone, nos, no co w zasadzie nic dziwnego, no bo to jedno z drugim połączone.
I normalnie czuję takie drapanie wstrętne w gardle. Identyczne objawy jak ona, tyle że jakieś dwa trzy dni później. Ale to jest dla mnie dobra wiadomość, ponieważ jej przeszło to w miarę szybko, co znaczy, że mam nadzieję, również i mi przejdzie. Okej, coś na coś czekam? Coś napieprza? Coś tu będę robił? Co się dzieje?
You blow a fuse up there? Can't see a damn thing in that booth.
Korki poszły.
Give me a tick and I'll get you out of there. Moira! Can you hear me in there, darling?
Ja tu będę z kimś walczył?
So dark in here. If only your friend could look up and see. Maybe.
Coś tam się dzieje.
If only you could do something, anything.
O cholera.
Except just stand here and watch him die.
Jej. Nie no, jestem w ciężkim szoku. Co tu się dzieje?
They're everywhere. I can't hold them. Got to fall back. Get me family out and we'll regroup as soon as we can.
Dobra. Okej, mogę iść. Idź do okrętu podwodnego. No idę. O, tu będzie coś. Chodź tu, tu. Dobra, luta. Jeszcze coś? Nie no, jestem w szoku, że mi pierwsze, pierwsze zabójstwo poszło tak sprawnie. To mam, to mam. Aha, pistolecik sobie trochę podrasowałem ostatnio. Co tu było? Czemu tu jej nie ma tej, tego czegoś? A i miałem zhakować, kurka. Zapomniałem, co tu biorę? To. Nie to. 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 I co, rozwaliłem ich tym hitem? Nie, jeden został. Czy ja biorę spopielenie czy porażenie? Błyskawica. Błyskawiczny gościu. Pyk, pyk, headshotcik. Trochę mnie dojechali, bo ja oczywiście gram jak zardzewiały stary jakiś parowóz. To nie ma znaczenia, bo idę naprzód. Jakiś jestem dziwnie zaskoczony całą tą sytuacją. Niby wiedziałem, że coś się może wydarzyć lada chwila, ale jednak jak zwykle mnie zaskoczyło. O, tu było, proszę bardzo. A nie, to chyba się podpaliło tak czy inaczej. Nie, ja sobie zrobię to. Może tam coś na dole będzie na końcu. I co? Idzie dalej? Tamtym wężykiem? Co jest? F. To mnie... A, tam są. Telekineza? Chyba na razie nie. Idę tu. Wezmę błyskawicę. Wydawało mi się, że ich więcej tu było do pokonania. Powinienem jeszcze z nich lód podnieść. Zabić i nie zlutować? Jak to? Co się stało? Oj, znowu wypiłem. O, chodź tu. Headshotcik. Ostatni to był? Więcej tam chyba strzałów nie słyszałem. Mam nadzieję, że to był ostatni. Albo i nie, bo dobrze mi idzie, mogę walczyć. Uuu, dolary, dolary biorę. Tu też, o, fajnie.
Nie, dalej, bo nie mogę. Chodź no tu. Wow, no i akurat w tym momencie musiało mi braknąć. Nie wierzę. Tam jest stacja leczenia, ale dobra, na razie ją oleję, bo tam i tak nie można było kupić nic, tylko się podleczyć. O, tu była apteczka. To mi odpowiada. Teraz tu. Czy ja czegoś nie przegapiłem? Tu coś jest. Czy ja tam chcę wejść teraz? W momencie, panie, kurczę, bo ja nie wiem, gdzie mam iść. Tu chyba muszę, tak, dobra. <clears throat> Mogę tam wejść? A mogę tu wziąć telekinezą, ale tu skoro można rozwalić z młotka, czy tam klucza, to sobie tak zrobię. Tylko tu szybko zmienię. Nie, nie, nie. Tak, tu i tu błyskawica. Posłuchajmy.
Spent the morning jawing with that Kraut scientist. She's damaged goods, all right. Just like all those chumps they scraped out of them prison camps. But she's no crackpot. She's gonna make me the kind of scratch that'll have Ryan look like he's running a paper route. She just needs some supplies to get the ball rolling and a friend to watch her back.
Haha, proszę bardzo. <clears throat> Poza znajdźką jeszcze jak bardzo dobrze, że tu przyszedłem. Bo jest tutaj, dolary są. Kasa, kasa. Kasa, kasa. Dobra, nie muszę już więcej kucać. Mam nadzieję, że tam nic nie zostało. Tu się tylko wychylę lekko. Bezpiecznie. A może się rozejrzę z tej strony. Skoro tam leżała kasa, to może jeszcze gdzie indziej będzie leżała. O właśnie, telekineza. Przyda się? Batonik. O, to tak cienko. A to? Bandaże. A, też niepotrzebne. Amunicja jak najbardziej. Dobra, chyba nic więcej. No nie chciałbym tutaj <clears throat> pominąć jakiejś znajdźki, bo to jest zbyt mała lokacja. Ale jak na razie dobrze mi idzie z tym znajdowaniem. A nie, telekineza, tu coś wyskoczy zaraz. O, wow. Weźmy telekinezę jednak, bo tu są te butle. Czy mogę przywalić komuś z butli? Tam coś jest? Coś tam jest.
You ooze in like an assassin, and then you try to sneak out like a thief. You're no C I A spook. Who are you? Why have you come here? There's two ways to deal with a mystery. Uncover it, or eliminate it.
Ajejku, no co jest? Czemu nie butle? Nie podniosłem butli. Gdzie on jest? Chodź no tu, gościu. Byłeś tam, przecież cię widziałem.
Get out! Get out and get to Arcadia!
Co, go pokonałem rzucając w niego ciałem? O co tu chodzi? Ale lipa. Chciałem... O Jezus. Chciałem pięknego wybuchu. A to chyba ta była, co? Nie, to tym rzuciłem. A gdzie jest tamten? To chyba tu? Nie. Pali się? Ja już nie wiem. Pogubiłem się.
Przyznaję. A tam nie można przejść? No czemu? Czemu? Tu można spaść? Na pewno, ale nie będę próbował. No nie, nie na pewno, bo jak ja mówię na pewno, to na pewno nie jest tak, jak mówię. <laughs> Standardowo. Standardowa procedura u mnie. Dolarsy biorę. Trochę, bardzo dużo tu się działo naraz. Jestem trochę w szoku, bo do tej pory ta gra raczej była taka, stopniowo się rozwijała, a tutaj mnóstwo zadymy. I przez to jestem lekko zakręcony i próbuję znaleźć wszystko, co przegapiłem wcześniej. Pominąłem. Dobra, ale tu nie telekineza, tylko wezmę sobie tą błyskawickę. Błyskawickę po góralsku. Tu coś jeszcze mi mrugało. <clears throat> Tylko gdzie to było? A może już mi się w oczach troi. To całkiem możliwe jest. Dobra. O Jezu, idę dalej. Chociaż jeszcze tu nie, tu nie, tu byłem. O, tu może to mrugało. Bandaż. Ciastko, ciastko, jest znajdźka, elegancko.
The Irish pork pie offered me a deal. I flip him Fontaine and I walk out of here. That's simple. How do I know that fat fuck isn't Fontaine's guy? How do I know they're not all Fontaine's guy? Fontaine's got Adam, and everybody wants it. Ryan's got a whole lot of talk and a nice suit. Even down here, any idiot can see which way the wind is blowing.
Dobra. Tu kurczę widzę, że nikt nikomu nie ufał, a każdy takie zagrywki, to bardzo politycznie tutaj jest, bardzo politycznie. <clears throat> Ja nie znoszę polityki. Znowu na Jana to odpaliłem, dobra, nieważne. Aha, tu chyba koniec będzie? Wygląda, jakbym tu miał coś teraz odpłynąć dokądś. Tak? A to? Mogę. O, śluza do Arkadii, na pewno, to jest następny, następny rozdział. A skoro tak, to ja się w tym momencie po prostu pożegnam i w następnym odcinku lecimy do Arkadii. Siemanko, hej.